Udrażnianie głowicy Epson L trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Otwieramy drzwiczki. Dwie śrubki. Odkręcamy dwie śrubki. My mamy już je odkręcone, żeby było szybciej. Drukarka tylko na potrzeby filmu jest sprawna. Odkręcamy te dwie śrubki. Podnosi nam się cała, cała pokrywa. Czy musimy sobie coś podłożyć, żeby pokrywa nam się nie zamknęła. Podkładamy sobie cokolwiek, żeby pokrywa nam się nie zamknęła. Uważamy też, żeby nie poleciała w drugą stronę, bo zerwie nam wszystkie kable. Wyjmujemy kartridż, który, który chcemy udrożnić. Przykładowo możemy wyjąć wszystkie, my nie będziemy wyjmować. Tak jak mówiłem, drukarka jest sprawna. Chcę tylko pokazać, w jaki sposób udrażniamy. Zakładamy, zakładamy wężyk na, na celę, którą chcemy udrożnić i przepychamy. Przepychamy płynem, bardzo ważna rzecz, żeby przepchać płynem, nie do końca, żeby nie pchać powietrza w dyszę, tylko, tylko troszkę płynu musi zostać i każdą po kolei, chyba że mamy tylko czarną na przykład, to czyścimy tylko czarną. Pokażę teraz, jak wygląda założona, założona, yy, założony wężyk. O proszę. Tak wygląda założony wężyk i przepychamy. Jeszcze jedna ważna rzecz, o której zapomniałem yy, powiedzieć. Pod głowicę podkładamy sobie ręcznik. Składamy ręcznik na, w kilka warstw, podkładamy i najeżdżamy sobie głowicą na ręcznik, żeby płyn wyciekał nam do ręcznika, nie do drukarki. Następnie zdejmujemy, zakładamy z powrotem kartridże.
Skręcamy, zamykamy, skręcamy drukarkę, robimy czyszczenie. Wszystko powinno być w porządku. Zestaw do udrażniania. Link dostępny pod filmem. Zapraszam do zakupów i do lajkowania. Jak się komuś podobało i przydało, zapraszam do lajkowania. Dziękuję.